Dzień dobry Państwu. W imieniu organizatora witam wszystkich na pierwszej konferencji CyberTek dwa tysiące dziewiętnaście poświęconej cyberbezpieczeństwu systemów przemysłowych. Słowem rozpoczęcia poproszę przedstawicieli zarządu organizatora firmy Tekniska Polska Przemysłowe Systemy Transmisji Danych o oficjalne otwarcie konferencji.
Dzień dobry Państwu, Zuzanna Wieczorek, jestem prezesem firmy Tekniska Polska i zarówno dyrektorem technicznym. Bardzo dziękuję Państwu za zaufanie i przybycie na naszą konferencję. Jest to pierwsza edycja tego wyjątkowego wydarzenia. Mamy nadzieję, że będą kolejne i że Państwo obdarzą nas zaufaniem i będzie się Państwu podobało. Staraliśmy się, aby zarówno od strony merytorycznej, jak i od strony organizacyjnej ta konferencja była wyjątkowym wydarzeniem na mapie wydarzeń w Polsce.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Wypich Robert, jestem wiceprezesem Tekniska Polska i również witam Państwa na naszej konferencji. I w zasadzie wymyśliliśmy sobie, że zrobimy konferencję dla Państwa, bo jesteśmy specjalistami. Nie będziemy Państwu opowiadać o rzeczach, na których się nie znamy, ale powiemy Państwu o rzeczach, na których się znamy. Stąd też na tej konferencji, na tej konferencji będziemy mówić o konkretach. Stąd też najlepsi specjaliści. Jest to konferencja, która jest, która w zasadzie w tym roku ma pierwszą swoją edycję, natomiast na pewno będzie kontynuowana i będziemy chcieli, żebyście byli Państwo z nami w kolejnych latach. Dlatego też będziemy Państwa prosić o opinię na temat naszych wykładów, naszych, naszej organizacji, tego, o czym mówimy, i mamy nadzieję, że będziecie Państwo zadowoleni i spotkamy się w przyszłym roku w znacznie większym gronie. Serdecznie dziękujemy za to, że chcieliście Państwo poświęcić swój czas. I ze strony zarządu i wszystkich pracowników, którzy tutaj są, a jest cała firma, cieszymy się, Państwo, że Państwo jesteście z nami i mamy nadzieję, że te dwa dni będą bardzo owocne, także dla naszych partnerów z całej Europy i ze świata, którzy przyjechali. Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję. Ja jeszcze a propos współtworzenia. Część z Państwa brała w tym aktywny udział, także wie. Natomiast na stronie w w w kropka cybertek kropka com kropka p l jest zakładka Twórz CyberTek i ta zakładka będzie aktywna przez całą konferencję. Można tam zgłaszać pytania, jeżeli nie chcą Państwo zadawać ich na forum. Można tam zgłaszać pytania i uwagi. Będziemy je podsumowywać codziennie i postaramy się poruszyć te zagadnienia na panelach dyskusyjnych, które zamykają każdy dzień konferencji. Także raz jeszcze bardzo dziękujemy i zapraszamy. Mam nadzieję, że będzie to dla Państwa cenny czas spędzony wspólnie z nami.
Jeszcze jedno słowo. Poznaliście Państwo Jacka Leszczuka, który będzie prowadził tą konferencję. Natomiast ja wykorzystam jeszcze okazję, żeby powiedzieć, że ta konferencja To owoc determinacji działań naszej prezes Zuzanny Wieczorek, która pół roku temu powiedziała: zróbmy taką konferencję sami i zaprośmy najlepszych specjalistów i gości, których sami chcemy gościć. Ja w imieniu pracowników Tekniski chciałem Ci podziękować za determinację, za zaproszenie gości i za to, że dopięłaś swego. Cieszę się, że mamy taką szefową. Wszystkiego najlepszego dla Ciebie i dla naszej konferencji.